No witam Was, kochani, w tłusty czwartek. U nas jako takiego tłustego czwartku na Florydzie nie ma. I nie mam też przepysznych polskich pączków, chociaż jedne z wam, e, wam testowaliśmy z Markiem.
Ale masz marokańskie.
<laughs> Marokańskie.
Czy monaka, monakańskie.
Idziemy z Markiem do, do Dunkin' Donuts, czyli do typowych amerykańskich, najbardziej popularnych pączków. Idziemy zobaczyć, co mają. Weźmiemy parę i zrobimy wam teściora. Tu mam pączuchy. Mamy już takie typowo walentynkowe. Jesteśmy na budowie i tu będziemy próbować te pączki. Dobra, ja gryzę jelly i zaraz Marek po mnie.
Bączki.
Mm.
Jak jest? Dżelowaty?
Mm, taki...
Mm, nie ma smaku.
Powiem tak. Środek mi smakuje. Taka truskawka, nie?
Strasznie słodkie one są, wiesz?
Jest strasznie słodki. Ale ciasto jest suche. Dobra, spróbujemy ten.
No.
Ten jest z czym? Z bawarskim?
Ten jest
Nie, jak on tam był ten krem?
nie Boston Cream, tylko jakiś tam Bavarian Cream, czy jakoś tam.
Bavarian, Bavarian.
No, on pewnie jest taki, że to samo ma co Boston... No, on ma to samo co Boston Cream, jadłem już go, nie chcę. On taki sam jak Boston Cream, tylko że nie, nie ma polewy czekoladowej.
A, okej.
No.
Czyli taki jakby krem budyń w środku.
Tak.
Tutaj jest dużo lukru. A Boston Cream jest właśnie, jak widzicie, z polewą taką czekoladową. No nie.
Nie jest.
Zobacz.
Jest to samo, Ania. To samo co w tym.
Ale ten ma na całości, a ten ma tylko po środku.
Bo tak ugryzłaś. Ten pewnie będzie miał tu.
Mhm.
No, ale jest ta sama polewa.
Źle ugryzłam, widzicie?
Słabo gryziesz.
Ale ten jest najlepszy z tych wszystkich.
Tak?
Mhm, ten Boston Cream.
Nie wiem, dla mnie to takie słodkowe, taki, ten, ten budyniowy taki to dla mnie słodki trochę za bardzo.
Dobra, teraz z taką różową posypeczką. Serio? To to jest słodkie. To jest najsłodsze. Ojejku. Kawy. To jest do, to jest do dobrej kawy.
I co, weź kawę?
A ten jest jaki?
A ja idę rozładowywać się. A ten jest zwykły tylko z ten.
Z czekoladą.
Z czekoladą, no. Ale dla mnie na przykład najlepszy, jaki jest najlepszy?
Ten jest najlepszy, słuchaj.
Ten, dla mnie najlepszy, jaki najlepszy jest, to jest, mogę powiedzieć już?
Najlepszy ten jest. Czy klasyka. No. No, proszę cię bardzo.
To jest taki jak ten, co teraz ugryzłaś, tylko że z lukrem, nie z czekoladą.
Mhm. Ten. Tak, to taki klasyczny, klasyczny.
Klasyczny, klasyczny, tak.
Ale ten też jest bardzo... Ten chyba Wikusia tak bardzo lubi nasza.
Kacper też się lubi.
Też się lubi, no. Ale te inne, ojej, jakie słodkie. Ale wiecie, jak weźmiecie sobie gorzką kawę, to spoko takie ciastko. Ale jedno, nie tyle.
Idę rozładowywać, nie?
Szczęśliwego yy, tłustego czwartku. Dajcie znać, ile zjedliście dzisiaj pączków. I zazdroszczę wam tych pączków strasznie. Jak przylecę do Polski, to zjem wszystkie pączki świata.